Słuchajcie, kolejnym juniorem jest Sebastian Chrzanowski. Sebastian, jesteś aktualnym mistrzem Polski juniorów w klasie 2wd Stock. W tym sezonie startujesz po raz pierwszy w klasie 4wd Stock i od razu jako debiutant ogromny sukces, bo byłeś pierwszy w całej klasie i oczywiście byłeś też najlepszym juniorem w tej klasie. Jak ci się jeździło dzisiaj?
Dzisiaj dobrze, mało przeszkód było, fajni przeciwnicy. Łagodny tor.
Powiedz, w stoku 2wd byłeś czwarty w klasyfikacji generalnej, to teraz możesz już porównać jazdę między 2wd i 4wd, to którym modelem lepiej się jeździ?
Moim zdaniem lepiej 4WD. Fajniejszy układ.
Seba, powiedz jeszcze, jak dużo trenujesz w ciągu tygodnia? W wakacje pewnie trochę więcej trenowałeś, teraz rok szkolny to pewnie trochę tych treningów będzie mniej.
Jakoś 2 razy w tygodniu będę.
No nieźle, słuchaj, ogromne gratulacje, widzimy się na kolejnej rundzie.
Dziękuję.